Powiedz, dzień dobry, moja nowa rodzina. Dzień dobry, moja nowa rodzina. Cześć, tak. Powiedz, cześć, Paulinko. Cześć, Robercie. Cześć, Karolinko i Marysiu. Tak? Cześć, wszystkie dzieci. No. Takim jestem małym słodziakiem, tylko mamy dzisiaj strasznie złe światło, żeby ci pokazać. Strasznie źle. Strasznie złe światło, tak? Willow! Willow! Willowku! Tak jestem słodki, powiedz. Tak, jestem słodki. Gdzie jest mama, gdzie jest mleko, tak? Gdzie jest mama, gdzie jest mleko? Nie ma mamy, nie ma mleka, idę sobie. <laughs> Hello. Może jak odsłonimy, to cię będzie więcej widzieć.